Hejka widzowie, nie uwierzycie, co się stało. Dawid przed chwilą wyszedł z domu, a z racji, że naszych rodziców nie ma, jesteśmy z Szymonem sami i weszliśmy do pokoju Dawida.
Witam cię.
Odpaliśmy kompa, jesteśmy na Minecrafcie i zobaczymy, jakie on ma tu światy, bo ja jestem mega ciekawa, nie wiem, czy Szymon też.
Jestem strasznie ciekawy.
Ja też, więc wchodzimy.
Z tego, co nam gadał też, to on dawno już tu nie grał na tych światach. Tutaj na przykład dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, ale mnie ciekawią tylko to. Tutaj pamiętam się kiedyś chwalił, widzisz, dwa tysiące piętnaście.
Ale dwa tysiące piętnaście, zaczniemy sobie od tych y, single coś tam i potem wejdziemy sobie na ten.
Tych? No dobra, kiedy to było?
Dobra, idź na to, może to najstarsze, bo ja jestem ciekawa w, su- ciekawa w sumie, co on robił.
Żabka? Nie, najpierw domek, jestem ciekawy.
No to widzowie, to jest chyba mega mocna mapa, bo to się tyle wczytywało, że ja jestem w szoku, ale to jest w ogóle po angielsku mi się...
Wow! Czekaj, czekaj, co tu pisze? Bye.
No, przecież on to pobrał.
No to on to pewnie z internetu wziął.
On to pobrał, ale mi się pod... Musimy... Ja, ty, ej, ty to widzisz?
No, to jest taka wklęsło jakby co.
Dobra, patrz, z, zwiedzimy sobie to, no bo fajny domek, fajny. Szkoda, że go pobrał, a nie zrobił tego sam.
No, no ile by mu to musiało zająć, nie?
I w ogóle nie wiedziałam, że w dwa tysiące, który to był, piętnastym mu się udało takie rzeczy.
czternasty albo piętnasty, no.
piętnasty to był. No w sensie...
Szkoda, ej, co to? Wyciągnij za tą wajchę tam.
Jaką?
Za, za twoimi plecami. Może jakieś tajne przejście to otwiera. A nie, to światło gasi, ale...
Nie, to jest po prostu światło. Fajnie, fa fajne, ale no taki mi się wydaje...
No w środku też nic nie ma, no taki domek skraftowany z neta.
Taki, ale spoko, nie? W sumie, jak ktoś to zbudował, no to spoko.
No.
O shit!
O nie, gaś to, gaś to.
Pali się coś, pali! Dobra, dobra, nas tu widzowie nie było, idziemy do kolejnego świata. Dobra, kolejnie to może tą żabkę sobie odpalimy, bo ja w sumie jestem ciekawa. Żabka dwa tysiące czternaście, czyli on miał już pomysł do dwa tysiące czternastego, że będzie żabą.
No. Tylko żeby to się też tyle nie ładowało co ostatnio, nie? Dobra, jest, ej, bo my jesteśmy w wodzie.
O Jezu, jesteśmy pod wodą!
Co to jest? Ej, jaka żaba!
Czy to są żaby?
Pa, jakie żaby tu są. Ej, to jest żaba, nie?
Ej, wow!
A i to jest z kamienia normalnie zbudowane, nie?
Ej, fajnie! Tu trzy?
Trzy żaby? To takie królestwo żabie, nie?
Trzy potężne, ale w ogóle fajne jakby miejsce, nie?
Ta, ta wyspa, nie? Taka.
Fajne, fajne.
No.
A może coś tu jest w środku? O, ja mu to zniszczę, ale dobra.
No raczej nie. No dobra, no pewnie też tego sam nie budował.
On tutaj chyba wchodził ostatni raz parę lat temu, więc raczej myślę, że się nie skapnie, ale fajne, fajne.
No.
No w sumie, no to mamy to zwiedzone, nie? No bo co mamy tutaj jeszcze?
No a pokaż jeszcze tamtą trzecią. No.
Tam jest jakaś...
I dobra, ona jest w sumie taka mała, ale no nie wygląda to jak żaba, no.
Fajne, ale wiesz, mi, wiesz czego mi tutaj brakuje?
Co? Czego?
Czekaj, weźmiemy to. Mam nadzieję, że Dawid się nie obrazi, jak zobaczy, że byliśmy na jego światach.
Co to jest jakiś?
Ale mi się to... Mi, ja mam taki fajny pomysł. I wydaje mi się, że to będzie o wiele lepiej wyglądać. O, patrz.
Błagam cię, są nierówne te oczy, co?
No wygląda o wiele bardziej jak żaba. O wiele bardziej.
No.
Dobra, lecimy do kolejnego świata. Dobra, no tu mamy wszystkie New World, więc idziemy na jakąś, może nie wiem, jakąś taką, no i pooglądamy.
Ej, dobra, to się mega szybko wczytało. Oj, co to jest?
A, to chyba do tego.
Do zdjęcia jakiegoś, do filmu, no albo coś.
Do miniaturki. No dobra, no to no w sumie, no co, no diamenty, no redstone.
Patrz, ale ktoś by się tam w lawę wkopał. O, jaka by była lipa, nie?
Uuu! Nie można, ty, nie można. A, ja sobie, że... O ja, dobra. Lecimy do kolejnego świata, bo trochę w sumie...
Dobra, odwiedziliśmy jakieś zdjęcie do miniaturki, ale nie odwiedziliśmy jeszcze tego świata. New World, New World, New World. I strzelam w jeden, bo to pewnie takie same jak do miniaturek. Tutaj, nie wiem, dwa, wejdźmy w ten. Po angielsku napisało zero procent i to, o, szybciutko się wczytało. Nie musimy znowu tyle czekać. Ej, będziesz latać? Jak możesz?
No.
Oj, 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 coś tu zrobiła, dobra.
No wydaje mi się, że Jezu, my na miejsce ja na klawiaturze, ale no, no to mi, nie wiem, wydaje mi się, że on to do filmu raczej tak robi, więc w sumie tutaj nie ma nic ciekawego.
Ej, tu nic nie ma. No, dobra, no to chyba...
Ale ja wiem, gdzie możemy iść teraz.
Dobra, no to mów, no.
Czekajcie. No na tych single coś tam jest już w sumie nudno, no bo to wszystko on pewnie ma, no właśnie, ale wejdziemy sobie na multiplayer i najpierw, najpierw na Kidowice sobie wejdźmy.
No, zdjęcia do miniaturek jakieś te... Kidowice. Tam w ogóle palionowo było.
Wiem, dobra, jesteśmy na Kidowicach.
Ej, a wejdziemy na palionowo potem?
No zaraz, jesteśmy na Kidowicach. W sumie no wiecie, Kidowice to my mamy na co dzień, yy, więc...
A zobacz, co ma...
Ale mogę wam pokazać, co się zmieniło, bo od poprzedniego filmu chyba w sumie całkiem sporo się zmieniło, więc już wam to lecę pokazać. Pierwszą rzeczą ja zbudowałam taki ogromny, yy, jak to się nazywa?
Wiatrak.
Wiatrak. No on tutaj od wejścia jest taki pozytywny, jakiś tutaj taki dywany, z tym się tyle męczyłam, nie? Tyle się z tym męczyłam, że to jest niewiarygodne.
Chyba dwa dni to robiłaś około, nie?
Tutaj mamy, to jest farma taka klasyczna od tych wieśniaków, ale tutaj mamy naszą już rozbudowaną farmę. Znaczy, wiecie, ona nie jest jakoś tak fest rozbudowana, ale ważne, żeby mieć tą pszenicę.
Tutaj domek pana Łukasza. O!
Ojeju, nie, musimy go zabić!
Zamknij to! Nie no, zamknij to, bo to wybuchnie i cała farma pójdzie.
Pójdzie dom tego, dom Łukaszka małego.
No, no i nie no, nie zabij go.
Jak nie widzieliście tego filmu, to wpadajcie koniecznie.
Jeszcze farmę zrobiliśmy z Dawidem.
Farmę mamy zwierząt i zaraz wam to też pokażemy. Mamy tutaj, słuchajcie, pełno owiec.
Co tu się stało? Czy to creeper wybuchł?
Każdy kolor, no... Kogo to sytuacja się tutaj wydarzyła?
No nie gadaj. Dawid, coś ty narobił.
Dawid, co ty zrobiłeś?
Creeper.
Nie, jak on wróci do domu, to ja muszę koniecznie z nim porozmawiać.
Dobra, ma, ma karę teraz, wiem co możemy zrobić.
Dobra, zaraz to zrobimy. I pokażę wam jeszcze tutaj resztę. Tutaj mamy masę, masę po prostu krów, aż się tutaj przejść nie da. No nie przejdę, nie ma szans, że przejdę. Muszę ich trochę... Okej. I mamy świnię, nie wiem czemu tutaj jest krowa, to ją sobie też od razu zabijemy. I jak...
Ale ty jesteś brutalna.
Ja potrzebuję... O, jedną... Dobra, to ja sobie tutaj dam... Y, dam sobie te itemy i potem moim skinem po nie przyjdę. Okej, to mi się przyda, to mi się przyda i to bym chciała. I to ja sobie to potem wszystko wezmę i marchewki. Możemy już w sumie szybko ten.
Nie no, już Weronika, nie przesadzaj.
Świnie!
Idź szybko do mojego domku. Idź do mojego domku, Werka.
Co tutaj się stało?
No tam pewnie już tak było.
O, pająk!
O, uciekaj, uciekaj! Dawid, nie może zginąć.
Pająk! Pająk! O, dobra, dobra, widzowie, dobra.
Idź do mojego domku. I za karę, że rozwalił nam naszą owcę. No.
No to my akurat tylko to budowaliśmy. Dawid absolutnie nic nie zrobił z tą farmą.
No właśnie, idź na górę, na górę idź. I oddajesz mi mój jego kilof. Tu masz, y...
Słucham?
No tutaj, nie tu, na prawo, na dole. Oddajesz jego kilof mi. Ten, no. I...
Nie wiem, to jest moim zdaniem nie, ale w sumie ja mu wzięłam sobie wszystkie takie rzeczy typu surowce, więc możemy to wziąć, ale ja tutaj zauważyłam, patrzcie to widzowie. Mamy książkę, gdzie są chyba tak, donatorzy, ale możemy tutaj na przykład napisać Rodzeństwo. Widzicie, perfekt. Tutaj to odłożę, no i co, no i no to są w sumie kidowice, no tutaj macie nasz, mój piękny domek, domek Dawida, domek Szymona. I w sumie myślę, czy jeszcze tu coś tutaj się zmieniło, mamy pięk, piękną, piękną bramę. Yy, tutaj mamy jeszcze to nałowienie i mamy tych takich, dużo tych candy, coś tam. No i w sumie, no i w sumie...
Candy coś tam. Trzcina cukrowa, Weronika.
Ja, ścina. Ścina cukrowa.
Trzcina, no, mówię ci, nie trzcina.
No i to w sumie tyle, no. No dobra, widzowie, i mamy najlepszą rzecz, czyli wchodzimy na palionowo, bo jak wiecie, włamaliśmy się na konto Dawida jakieś dwa lata temu i to chyba nawet w ogóle nie było to, nie było to palionowo.
To już było, to w ogóle było te. To te gluty jeszcze były te strzelane. Pamiętasz? O ja!
O, dobra, fest, szybko mam się, ja w ogóle totalnie nie mam pojęcia, co może być na tym palionowie, totalnie kino jakieś, co to jest, policja?
Policja? No. A Weronika?
Palion Style został okradziony. Nagroda zielone. Zielone?
Zielone chyba te pieniądze.
Możliwe. Cyrilla, Edyta Kopacz, Edyta Kopacz. <laughs> Dobra, zastanawiam się, Palion Style, ale ja szukam domku Dawida.
To na prawo. Bo nie wiem, czy wiesz, ale też jakieś parę miesięcy temu, może trzy cztery, jak jeszcze były pierwsze kidowice, włamałem się na palionowo. Udało mi się wykraść I P, takie tam rzeczy. Ej, co to jest? Sklep z pamiątkami?
Wow, sklep z pamiątkami, jaki oni mają tutaj fajnie rozbudowane. Ja w ogóle się nie spodziewałam, że oni mają takie palionowo.
O, no, to jest strzelanie mocna ta wioska.
Szukam domku Dawida. O Jezu, co jest?
To tam jest.
Czemu ja skaczę?
Na prosto.
To jest to?
No bo tu jest ten. No, te takie laserki, nie? To ci dają przecież skoczność i tempo.
Wow, o mój idol. O, tam jest dom Dawida. A, to taki... Taki średni w sumie. No da Dawid to akurat tutaj się najmniej z domkiem postarał moim zdaniem. Ale możemy porobić parę pranków na, yy, na tych członkach Palionowa, bo tutaj już jesteśmy. To jest mój, to jest tutaj, mieszka mój idol. Ja nie wiem, czy ja tutaj mogę wejść, ale powiedzmy, że to był, to, to był Dawid, tak? Bo nikt nie wie, że my się tutaj włamaliśmy na to palionowo. Jak to w ogóle ścina.
Ej, trochę tu pusto, myślę. O ja, golem.
Golem, Jezu, myślałam, że to... Jezu, ja marzę o spotkaniu mojego idola. On tu jest? Nie ma go tu.
Szkoda, szkoda. Wiemy, że masz jego plakaty w pokoju, jego zdjęcia w ramce.
No, no. Dobra, tutaj...
Dobra, idź do Dawida.
Ale Dawid to tam nic nie ma ciekawego w tym domku.
No, a byłaś tam?
No to tak myślę, w ogóle co, co to jest za system? Wow, tu coś jest.
Lista dla Dave'a? List dla Dave'a. Ej, on to już otworzył, czy nie? Ej, wyjeżdżam na wakacje, wracam dwunastego września do was. Życzę udanych dwóch następnych tygodni. Przywiozę wam jakieś kl klawe pamiątki. Milky.
dwunastego września, to chyba, chyba dawno to było. Dobra, nieważne, ale no tak w sumie powiem ci, że bo ma taki średni ten dom. Tu ma jakiś basen. Co i to tyle?
Ale zaczęło lagować, bo coś chyba jest na górze.
A, tu są te schody takie nieciekawe.
No.
Może jakieś przejście? Nie. Dawid, Dawid nie robi takich przejść.
Nie, chyba nie.
Tutaj, no taki powiem wam, na pewno każdy z nas dwa zna bardzo dobrze ten domek, więc was tutaj nie będzie przynudzać tym domem. Ale poszłabym gdzieś, poszłabym gdzieś.
No, trzeba coś tu zrobić, no bo tu mamy tu wejść.
Ym.
Wiesz, na ile się zdarza taka okazja?
Wow!
O, hejter to jest nawet na górze. Nie wiedziałem, że tam go wszczepią.
No, hejter. Czekaj, idziemy tam i ja sobie polecę po prostu, bo ja jestem ciekawa.
Przecież Dawid ma elitrę, nie?
Wiem, no ale chyba się trzeba skądś wybić tutaj.
No nie wiem, no. O, rozbijesz się!
Ja nie umiem tym się posługiwać.
Nie, musisz dwa razy spację nacisnąć, Werka. No nie wierzę, nie.
O, o, dobra.
Nie spam tymi fajerwerkami, bo... Co za zamek?
Tam jakiś w ogóle zamek. Ja nie wiem, co to się totalnie dzieje, nie?
Disneyland?
Tu mnie, mnie to ciekawi, co to jest.
Jakaś willa chyba.
Dobra, ja interesuje mnie jeszcze jedna rzecz.
Co cię interesuje, Weroniko?
Nie wiem właśnie, ale... O, piec! O Jezu, Jezu, Jezu!
Rozbijesz się!
Ja! <laughs> Dobra, udało nam się, yy, nie zginęliśmy, ale ja, kurczę, znalazłabym jakiś, nie wiem, może komuś zrobimy jakiegoś pranka albo coś, ale nie wiem, do kogo możemy iść.
No też nie wiem, no nikomu tutaj chyba nie chcę nic zepsuć, nie?
Szkoda, że nikogo nie ma na tym serwerze. O Boże, Dawid!
Czemu wy jesteście na Palionowie?
O nie! Mieliśmy zrobić takiego pranka, akurat weszłeś nam, jak mieliśmy robić pranka.
No bo przez przypadek, bo...
Dobra, teraz, teraz go zrobię, teraz go zrobię, teraz go zrobię.
Czemu ja mam?
Leć, Weronika,
Co ty
Teraz go zrobię, teraz go
szybko!
masz zamiar robić?
zrobię.
No nie ma!
Dobra, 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 tutaj, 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 o, zginę, dobra, nieważne, nieważne.
Ale już jesteś przyłapana! Już jesteś przyłapana!
To będzie, że to ty zrobiłeś, to będzie, że to ty zrobiłeś, ty zrobiłeś.
No ale co niby zrobiłem?
Czekaj, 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 czekaj.
A, tu to zrób co chcesz ty. <laughs> Dobra, widzowie, lol! Ja nie wiedziałem, że w ogóle tu jesteście. Czemu tu kminiliście?
Ja chciałam tabliczkę zrobić.
Dobra tam, no to czekaj, tabliczki. Dobra, nie ma tabliczek. Nie ma.
No nie, ja chciałam się podpisać, że to twój prezent od niej.
<laughs> Widzowie, W T F, nie? W ogóle się tego nie spodziewałem, ale no dobra, skoro jesteście takimi cwaniakami, no to ja się jakoś muszę odegrać. Widzowie, subskrybujcie kanał, a ja idę sprawdzić, co oni tu napsocili, bo ja totalnie nie wiem, co oni tutaj nagrali.